Widziałeś, co robią?
Trudno to nie zastąpić. W ogóle ja nie widzę w tym nic śmie. Kurwa.
Ej, takie gry mogą spowodować poważny pożar.
Co z tego kurwa, co ty, Lesgar jesteś? Czy nadal tu jesteś?
Zamknij usta.
Uuu. Słuchaj, Aszlepo. Ewak ty brzydki. Co się stało z twoją twarzą?
Na próżno to powiedziałeś, kurwa.
Kurwa, on mnie zmęczył.
To były jego ostatnie słowa.
Mam nadzieję, że on żyje.
Ja też.
Gorzej nie będzie.
Nie, nie będzie gorzej.
Dość.
Wszystko faceci nie trzeba.
Czy to ten sam rycerz, który sam zabił Zaima?
Tak.
On co jest narkomanem?
Aleksander, czy boisz się nietoperzy?
Czy ja? Obawiam się? Tak, nigdy się. Co?
Czy masz coś? Pomóż mu.
Nie ma sprawy. Cio, ja cię lowę w ząbie, mówię ci.
Złodzieje. Cóż, będę musiał cię zastrzelić teraz, ale pójdę po pistoletu.
Myślisz, że wróci?
Nie sądzę.
Teraz już nie.
Musi być broń, przynajmniej niektóre, nie chcą tak łatwo umrzeć.
Nie rozumiem. Z pewnością znalazłeś odpowiedni moment.
Mi straszne.
Mi też.
Masz głos jak z dupy, zdejmij ten hełm.
Ale on ładny.
Dość.
Przez cały ten czas mógłbyś go ukończyć w 1 sekundę, a tego nie zrobiłeś.
Chciałem zobaczyć, jak będzie Aleksander nieustraszony.
Gdzie są tutaj otwieracze?
Jakiej wytrzymałości szukasz?
42-44%.
Patrz na bronie sieczne na półce 6. Dlaczego będę szalony? To tylko gra. Teraz nadal zbieram zgniłe pędy i nie zmarnuję nerwów na wirtualną rzeczywistość.
Gdzie jest szósta sekcja?
Zaraz za korytarzem. 300 złotych proszę.
Czy mogę korzystać z mapy?
Jesteśmy w średniowieczu. Jaka mapa?
Ale masz laptopa.
I co?
Mam ciebie w dupie, szybko daj otwieracz na mnie, Patty czekaja. Na gorzo. W minus 50. Już 2 godziny.
Wszystko jest dobrze, ja nie potrzebuję twojej pomocy, Igor.
Chcę mieć obrożę dla zwierząt.
Nie zajmujemy się sprzedażą zabawek dla zwierząt.
Cóż, okej.
Cóż, właściwie możemy rozwiązać ten problem. Przyjrzyj się temu cudownemu łukowi.
Nie.
Może chcesz ten piękny niebieski pigment?
Nie. Znowu wygrałem.
Spójrz na ten piękny miecz. On jest idealny dla ciebie.
Nie.
A co zrobimy z tym? Mam jeden pomysł. A potem nie miałem czasu wymyślić.
Co kurwa jest pod dywanem?
Chuj wie, gówno jakieś.
Ach, naprawdę gówno.
Co to oznacza?
Ten typek przez cały dzień bił wszystkich słabych ludzi w pobliżu hotelu w Lesgar.
Może w Taern?
Dawaj.
Отличная идея нахуй.
Życzę wszystkim długiego i szczęśliwego życia.
Życzę dobrego humoru.
Życzę wszystkim wszystkiego najlepszego w tym roku.
Życzę sobie wyekspić druida 140 poziom i zdropić 10 epików albo i więcej, chcę dużo kasy skinów platyny.
Starczy.
A ja nie piję.
Bierz i pij.
Ale przecież on ma alergię.
Dawajcie rozjebiemy tych śmieci, bo oni przeszkadzają nam. Ej grubasie, nie powiesz, gdzie nasze jedzenie? Rozumiem.
Я не понимаю, какого хуя.
Co to oznacza?